Siemanko, witajcie, z tej strony Natii i dzisiaj obczaimy sobie nowy update w Grow a Garden. Jest to update wakacyjny, bo nawet wam pokażę, że tutaj cały seed shop się zmienił i sam poszedł na wakacje. Czajcie, tutaj pracownik poszedł sobie na wakacje, było to pokazane w scence. I no i teraz jest chyba Tom, jak się nie mylę, nie wiem, ale dobra. Karoty zostały, truskawki zostały, borówki zostały i pomidorki zostały, ale kalafior już jest, watermelon został. Tyle się tutaj zmieniło. O kurczę, dobra. Nowe rzeczy są, dobra. I są, nawet nie mam wszystkich tych rzeczy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale najpierw chciałbym wam pokazać takie najważniejsze zmiany. To jest pierwsza najważniejsza zmiana. I teraz zostało na środku usunięte crafting i tak dalej. Crafting jest tam przeniesiony, ale to potem wam powiem. I tak, i tutaj jest, tu jest na środku, chodzi tutaj o, tu jest Georgie, czy jakoś tak, dobra, nieważne. I tutaj musimy przynosić te nowe owoce, jak mają mutację, to więcej punktów i tak dalej, i tak dalej. I wtedy nam się robią punkty, nie? I tutaj mamy najpierw konewkę, potem miodek, potem sprinkler, fun crate i tak dalej, i tak dalej. Aż jest jeszcze chocolate sprinkler, na przykład Blood Moon Crate, Night Egg, z którego może wypaść Raccoon, Night Seed Pack, Mooncat i tak dalej, i tak dalej. No niezłe są tutaj nagrody. Na pewno będę to robił, ale nie mam nawet posadzonych ich, więc no wiecie. I dobra, no i chodźmy sobie tutaj teraz może, co tutaj się zmieniło po tej stronie. Więc tak, Gear Shop jest na środku i no, nic chyba nie zostało dodane, chociaż sam nie wiem. Zobaczymy sobie to. A jest dodane Tanning Mirror. Nie wiem, co ono robi, ale no nie wiem, no jest mythical, więc no pewnie coś takiego przydatniejszego. I tutaj jest Cosmetics Crafting i tutaj się wiecie, tutaj możemy teraz craftować różne, różne rzeczy. I tutaj nadal biega potrzeba, no to kurczę trochę dziwnie, dobra. I została nowa rzecz, jaką można skraftować, to Lightning Rod. Tu macie rzeczy, jakie są potrzebne. I Reclaimer, czyli jeżeli możemy, czyli po prostu jak zbierzemy, można zebrać tym owoc, to mamy sadzonkę po prostu z niego. Znika owoc i sadzonka będzie. Więc no mega przydatne w moim ogródku szczególnie. O, Beach Crate jest dobra. Dużo widzę, wiecie, z tego.
Dobra, kupię sobie, już nie będzie, dobra. Dobra, no i chodźmy może do mojego ogródka, zasadzimy sobie te nowe rzeczy. Dobra, tu mam jakieś miejsce, tu mam fan crate'a, dobra, to sobie tutaj zasadzimy. To jest, aha, to nowe rzeczy, dobra, to tu będzie. Dobra, mamy kalafior jest nowy. Prickly pears, coś tam, seed, dobra. Apple było, dobra. To chyba jest nowe, nie wiem co to. I jeszcze coś było, o dobra, jest ananas. Mamy ananasika, dobra. I, o, kiwi jest nowe, dobra, dobra. I to w sumie chyba wszystko. No ja tutaj mam <laughs> syf, jak widzicie tutaj. Będziemy robić porządki. Dobra, no i co będzie, musimy to zasadzić teraz. Nie wiem jak rosną dane, jakiej wielkości, ale dobra. No, obok siebie. Tu też coś posadziłem, dobra. No i będzie ten ananas. To tu. I oczywiście musimy sobie podlać to koneweczką. Dobra, watering can. Dobra, podlewamy sobie. Tu już mi ananas urósł. Dobra, i pamiętajcie, żeby czekać na mutację nawet przy tych tutaj nasionkach. Żeby, wiecie, to już, co to jest? Aha. Żeby po prostu dostać więcej punkcików, na przykład mieć takiego Night Egga, nie? Z którego może wypaść rakun. Dobra, o tu coś tam ten rośnie jeszcze, dobra. Trzeba podlewać roślinki, słuchajcie. Czemu nie rośniesz? No dobra. Będziemy testować sobie te narzędzie i będziemy robić porządki, po prostu zbierać te niektóre tutaj rzeczy. I no i dobra, no i urosło coś tu w ogóle, ananas. To jakie duże będzie, o kurczę. Dobra. Tu jest kiwi, no ja bym to podlał, ale to tam, wiecie, nic nie daje. A w ogóle co jest w stoku, zobaczymy. O, dobra, jest ananas, no. Nie wybrzydzam, nie wybrzydzam, dobra. To chyba 9 milionów kosztuje, jak widziałem. Nie wiem, ale... Dobra. A, jeszcze były w ogóle egi. Z tych właśnie tego typu, te nowe. I zobacz, i wam pokażę, jak wygląda takie jedno. Bo mam Book Egga i mam Common Summer Egga. To i tak to tam wiecie. Dobra, Book Egg pewnie lepszy jest, wypada tam pod jakimś względem. Ale te nowe rzeczy, to wam pokażę, co to jest. Na przykład mi dropnął ptaszek.
Albo jak on się tam nazywał, nie wiem. <laughs> Będziemy go szukać tutaj, dobra. I on na niego jest 8% tego najlepszego, więc no w miarę dobry powinien być. I on chyba co jakiś tam czas, nie wiem, czy on przylatuje, czy co robi i chyba nam daje jakąś randomową mutację. Coś w tym stylu. <coughs> No dobra, no teraz pytanie, gdzie on tutaj jest. Jest struś, dobra. Struś to tam jest najmniej rzadki. Najsłabszy, albo nie wiem nawet co robi. Na B coś może znajdziemy lepiej? O, Beach Crate, dobra, dobrze, że mi się przypomniało. Dobra, coś jeszcze tutaj mamy. O, może coś tutaj teraz znajdziemy, kurczę. No nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, jak on się nazywa. A chciałbym wam go pokazać, chyba że mam przypadkowo założonego. Nie, nie mam. Tu też nie mam. No, mogłem sobie dać lajka na nim. Dobra, więc co? Ja się będę z wami żegnał. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. No i co? Życzę wam dużo punktów tutaj w tym evencie. No i co? Pa, pa!